Gagri, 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 gagri.
Dobra, to był świetny pomysł.
Wow.
<laughs> Mamy, pokaż co mamy dzisiaj. Ciasto, mamy ciasto. Mamy tutaj kurczaka, jalapeno, pieczarki, cebulę, paprykę, pesto, dwa rodzaje serów. Ser i jalapeno.
I robot kuchenny.
I Thermomix. Nie byle jaki robot kuchenny. Ananasa nie macie? Nie mam ananasa chyba. Zakład, że ciasto mu się rozwali? To jest co najmniej pewne. No <laughs> musi tak robić. Nastawiamy piekarnik na 200 stopni.
A nastawiasz na 150, Aleks.
Ustawimy na 200 stopni, nie 150.
Wow.
Świetnie. Idealny mężczyzna umie gotować. Dobrze?
Tylko mocniej.
Dobrze.
Tylko mocniej. Obróć jeszcze raz.
Pokaż Thermomixa, pokaż, że jesteśmy bogaci. Zobaczcie, biedacy, kurwa.
Wielki Aleks.
Wow.
No i super. Ciasto współpracowało
No, pomiędzy nagraniami na streamie tam pizzę robiłem.
pomiędzy nagraniami. No, w streamie po prostu <laughs> zrobiłem ciasto.
Takie są najlepsze.
Z zamkniętymi oczami, widzowie.
On już się umył.
Nie myje się pieczarek.
Myje się, nie obiera się.
A pani Ksenofobią mówiła, że ona nie myje jajek.
No to...
Mąka jest. A potem myła jajca. Na streamie. Z gotowania oczywiście.
Nie, nie ma.
No za późno. Mogę to robić cały dzień. A, prawie się skaleczyłem, ale nie róbcie tego, widzowie.
To zostaw, odłóż ją, Aleks.
Nie, spokojnie. Wszystko pod kontrolą. <laughs> Boże, ja współczuję wam, jak ludzie patrzą, jak informatyk kroi coś.
I mocno rozsmaruj, żeby nie było za dużo sosu.
Wow.
Gaming.
Co widzowie następnego mam gotować na streamie?
Porta Fort.
Porta Fort. Czuk czuk. Ol będzie zapisany wodą.
Ręką. Będzie lepiej.
Jakoś specjalnie tą paprykę?
Jak chcesz, to twoja pizza.
Bardzo dobrze powiedziane. W montażu to będzie świetnie wyglądać. Jakby to ci ktoś chciał podmontować. Ale się zmęczyłem. Tak dobrze, że mam mojego peperka. Eksplozja radości. Wkładamy pizzę do piekarnika na 12 minut.
Na 15.
15 minut. Musisz takie pokazać.
Ekipa. To jest pizza ekipy.
Pizza ekipy.
Pizza ekipy. Powiedz coś dobrego o pizzy ekipy.
Bardzo dobra.
Który jest twoim ulubionym członkiem ekipy?
Mini Mike.
Okej, Mini Mike POV.
Bo mieści się do piekarnika. Proszę, rukola. Jest też najdroższa szynka, jaka była dostępna w Biedronce. Di Parma. Prosciutto di Parma oczywiście.
To jest szynka z hipopotama.
A, jest to do zrobienia. Tak się prezentuje. No i możemy pieska nakarmić. Zwyczajną szynką.
Piesek miłości.
Piesek tańczy.
Piesek miłości. A czemu sztuczki ona robi przecież?
No to pokażę sztuczkę dla widza. Siad.
A na kanapie.
Siad pies. Nie, bo tu jest światło. Siad pies. I łapkę daje.
I tańczy piesek.
Łapkę. I tańczy piesek. Przygotuj się. Siad, siedzi pies, łapkę. Tańczy piesek. Zatańczył piesek ma szyneczkę miłości, syneczkę miłości. Jaki to będzie zdrowy piesek. Mamy takiego oto krakena. Oczywiście 0%.
Whisky, ten, rum 0%.
Rum 0%.
Tentacle.
To jest nawet napisane kraken.
Wow! Dokładnie tyle wypiłem. Wow! Trochę lodu, tak idealnie, żeby było cieplutkie. I gdański Kraken 0% jest gotowy do spożytku, konsumpcji.
Let's sip of potion.
Bardzo dobre. Otóż nie spaliła się, to jest najważniejsze. Proszę, taka piękna pizza.
Zjedliśmy pizzę ekipy?
Pizza ekipy? Zielone gówno. Nie za dużo, tak jak Daga mówiła. W sam raz. Kładziemy szyneczkę. No i najważniejszy, okroję tylko jeden kawałek, żebyście musieli czekać na werdykt. Chciałbyś, kurwa, nie dla psa.
Gorąca jest.
Przepyszna.
Ciasto nie opada?
Stoi, nie opada, idealne <clears throat> ciasto.
That's what she said.
That's what she said.
That's what she said.
Już mam.
Całe zjedzone.
I takim pozytywnym akcentem zostawcie suba, lajka, komentarz, udostępnijcie, zostawcie na Instagramie obserwacje, na TikToku, Twitterze, wykupcie OnlyFansa i do następnego Bungee! Musisz wyłączyć teraz.